Witam na kanale Fantazja Azja. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na film z serii Musisz to obejrzeć, a tym razem będzie to anime Mairimashita Iruma-kun. Zatem jesteście, zatem jeśli jesteście ciekawi, zapraszam na filmik, a ja jestem Emil. Zaczynamy. Mairimashita Iruma-kun jest to anime, <laughs> fajnie się to mówi. Jest to anime, które koniecznie musicie obejrzeć, a szczególnie w tym okresie czasu, bo jest to dlaczego? Bo jest to anime, które wywołuje uśmiech na naszej twarzy. Chociażby nawet, nie muszę za bardzo dużo opowiadać, wystarczy, że zobaczycie moją reakcję na, na, moją reakcję na jeden z odcinków właśnie Iruma-kun.
今は特訓を頑張ってほしいと思っているのだが。そうだ、あの禁書にも真面目な気持ちを伝えるシーンがあったな。あの方法で私の正直な気持ちを伝えよう。イルマー！
Iruma, idzie.
期待だ。わかるな。
ずるい、あの子ずるい、混ざりたい。
第三章曰く、取られたら取り返せ、取られなくても取り返せ、取られそうになったら悪魔たるもの誘惑して取り返し、虜にしてつなぎ止める。
虜にしてつなぎ止める。へへへ、見てるがいい、イルマ。
必修、使い魔交流、せんパーセント。それに比べる。
うふふ。
パーセント。赤ん坊でもさんパーセントはエロいのに、赤ん坊より無垢だというの。 Oh my devil。
先生、私何パー？
Oh my devil.
何パー？
No tak.
ひゃく？
I wystarczy zobaczyć, jak już jestem zmęczony, już y, malutkie takie oczka, ja to siedzę, oglądam i, i reaguję tak pozytywnie, uśmiecham się, y, bo, bo słyszę te dziwne głosiki i widzę to wszystko, co się dzieje. Naprawdę fajne anime pod tym względem. Moim zdaniem jest to jedno z takich troszeczkę ciekawszych anime, jeżeli chodzi o komediowe anime, bo bardzo fajnie wywołuje e, uśmiech na, na naszej twarzy, a praktycznie każda rzecz, co tam się dzieje, to jest taka parodia czegoś, coś się dziwnego dzieje, coś się śmiesznego dzieje, a szczególnie ta mała dziewczynka to po prostu genialne jest. No ale do rzeczy. O czym to w ogóle jest? E, całe to anime polega, całe to anime przedstawia nam historię chłopaka Iruma, Iruma-kun, który Przez całe swoje życie był popychadłem. Wszyscy, jak ktoś miał jakąś sprawę do niego lub coś od niego chcieli, to on zawsze zgadzał się na wszystko. Był to taki facet na tak. I nawet jego rodzice go wykorzystywali w pewnym momencie, że on za nich pracował, oni sobie siedzieli, bo oni go poprosili, czy możesz za nas pracować? Nie ma problemu, mamo, tato. Czy możesz zrobić tamto, czy możesz posprzątać toaletę, czy możesz to. I wszyscy, wszyscy go tak wykorzystywali. Całe życie był popychadłem. Do tego stopnia, że jego niespełna rozumu rodzice sprzedali go, swojego synka, demonowi. No i tu już jest ciekawa sprawa, sprzedali go za kasę, żeby po prostu mogli sobie siedzieć i, i cieszyć się życiem bez konieczności opiekowania się synem, więc trochę troszeczkę to takie dziwne się zaczyna, ale to wszystko ma być śmieszne, to wszystko ma być parodiowe. No i w tym momencie, kiedy Iruma-kun dowiaduje, Iruma dowiaduje się, że został sprzedany demonowi jego i jest wciągnięty do świata demonów, to jest oczywiście przerażenie, co się będzie działo, ale na szczęście ten demon kupił tego chłopaka w nadziei, że on zostanie jego wnuczkiem, bo mu się zawsze całe życie marzyło, żeby mieć wnuczka, bo inne demony chwaliły się, że mają swoich wnuków, on nie miał, więc postanowił kupić sobie chłopaka <laughs> w naszym świecie i, i będzie gites, prawda? No i tu zaczyna się jakby cała ta ciekawość tego anime i cała ta fajna fabuła, bo fabuła to jest taka sobie, że jest chłopak, chodzi do szkoły i tam jest jakaś gdzieś tam e, dodatkowa historia, że jakiś tam ma być magiczny e, król demonów, władca demonów się pojawić i jakaś legenda o nim jest. E, ale to póki co prawdopodobnie będzie może w jakichś kolejnych sezonach. Pierwszy, pierwszy sezon to jest bardziej robimy sobie jaja ze wszystkiego, śmiejemy się, uśmiechamy się, trochę coś jak... E, Trochę coś jak Konosuba, też tam było dużo śmiechu, może nie do końca takiego samego, ale tu już mamy troszeczkę bardziej taki dziecinny, dziecinne trochę śmiesz, śmieszki, całkiem przyjemnie się ogląda. No i mamy pierwszy moment, kiedy nasz Iruma znajduje się w świecie demonów, dziadek, ten demon przedstawia mu swój plan, że chce, żebyś został moim wnuczkiem i zapisałem cię do szkoły demonów, będziesz chodził tam do szkoły. Oczywiście Iruma-kun nigdy całe życie do szkoły nie chodził, bo był wysyłany do pracy i tak dalej, nie miał w ogóle życia za bardzo takiego towarzyskiego, nie miał przyjaciół, nie miał możliwości uczyć się, więc był podekscytowany, ale mimo wszystko był przerażony, bo jakby nie było, jesteś chłopakiem, jestem ludzkim stworzeniem w świecie demonów. No i idzie do tej szkoły, idzie sobie do tej szkoły i słyszy, jak wszystkie demony z okolicy przylatują na skrzydłach, na jakichś potworach do tej szkoły i śpiewają hymn szkoły, który po prostu jest genialny, <laughs> jak się jest człowiekiem, zwłaszcza że e, krótko mówiąc, niektóre słowa tej piosenki to dotyczą tego, do czego służą ludzie zdaniem demonów, czyli to jest ich pożywienie, jak spotkasz człowieka, musisz go zabić, musisz go zjeść, ludzie są przeznaczeni tylko i wyłącznie do jedzenia i oni lecą i sobie to śpiewają. No i Iruma, prawda, sobie spaceruje do szkoły, słysząc to wszystko w przerażeniu, yy, yy, więc, więc całkiem yy, już od samego momentu są reakcje, zachowania Irumy, jak on się zachowuje, wszystko co się dzieje.
I pierwszy odcinek, prawda, jak się pojawia w szkole, co tam się dzieje, miał się tak nie, wy, nie wychylać za bardzo, taki był jego plan, to do, do końca mu nie za bardzo wychodzi. I, i, i no wszystko naprawdę pod tym względem jest naprawdę fajne anime. Dużo tam mamy radości, dużo uśmiechu, dużo, dużo ciekawych takich sytuacji z przyjaciółmi, bo demony nie wiedzą, co to w ogóle znaczy słowo przyjaciół, przyjaciel, a on tam spotyka przyjaciela, przyjaciół, można tak powiedzieć, więc, więc całkiem to wszystko fajnie wygląda, jak jego taka głupkowata postać tego Irumy jest podnoszona przez te demony na piedestał, że on jest jakiś taki lepszy, że on jest taki ciekawszy, że on ma w sobie coś, co, co może świadczyć, że jest ponad nimi nawet, a to po prostu chodzi wyłącznie o jego głupkowaty fart i jego umiejętność unikania dziwnych rzeczy, bo całe życie był <laughs> bo całe życie był właśnie popychadłem i wyrobiła mu się umiejętność robienia uników przed różnymi rzeczami, które w jego stronę lecą. Więc yy, podsumowując, koniecznie musicie zobaczyć to anime, zwłaszcza yy, w tym czasie, jaki mamy teraz, czyli siedzimy w domach, przeżywamy, stresujemy się, włączamy Iruma-kun, Mairimashita, Mairimashita, <laughs> Iruma-kun i, i od razu nam humor wraca, bo naprawdę śmieszne anime, wesołe anime, warto obejrzeć. Fakt, że tam kilka odcinków będzie troszeczkę takich e, nudniejszych, troszeczkę dalszych, ale zaraz to się szybko kończy i potem znowu wracamy do zabawy, do wygłupiania się. Na szczęście planowany jest sezon drugi, więc myślę, że powinno być ok, ale z tego co wiem też jest manga, więc jakbyście już zdążyli przeczytać wszystko, więc jakbyście zdążyli już obejrzeć całe anime, cały pierwszy sezon, to i nie będziecie mogli wyczekać na kolejny sezon. Zapraszam do odnalezienia mangi i do czytania, bo naprawdę fajne, naprawdę podnosi, podnosi nas na duchu, wywołuje ogromny uśmiech na naszej twarzy. Ja jestem po prostu zachwycony, jak to anime wpłynęło pozytywnie na, na moje, na mój dzień. Na mój dzień, bo naprawdę przyjemnie się to oglądało, cały czas się śmiałem. <laughs> Praktycznie nie można się powstrzymać od śmiechu, naprawdę każda rzecz głupkowata. Chyba, chyba, że to tylko ja tak mam. Chyba, że to ja mam, ja jestem może jakiś taki yy, świrnięty głupku, głupkowatek. Ale mam nadzieję, że wam się też spodoba. Zatem musicie to obejrzeć. Mairimashita Iruma-kun, zapraszam. I to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj taki szybki filmik, co musicie obejrzeć. I to by było na tyle. Zatem ja jestem Emil, zdróweczka.